Do naszych proteinowych lodów potrzebujemy 200 g zamrożonej papai, 100 g zamrożonego banana oraz pół miarki odżywki białkowej bądź jogurtu proteinowego. Wszystko wlewamy do jednej miski, znaczy wlewamy, no odżywkę wlewamy, a resztę składników razem mieszamy i wszystko blendujemy na gładką masę. Tak mniej więcej to powinno wyglądać. Teraz przekładamy sobie to do jakiegoś naczynia, w którym będziemy chcieli spożyć nasze lody. Teraz bierzemy oto taką trzepaczkę i napowietrzamy nasze lody. Możemy zrobić to też mikserem. Tak prezentują się nasze lody. Podajemy je.